Hej wszystkim! Jeśli włączyłeś ten filmik, pewnie zastanawiasz się, o co chodzi w Światowych Dniach Młodzieży. No i jak możesz się włączyć? Ja jestem Diana, a to mój kanał Jazda bez trzymanki! Dziś robię specjalny filmik o Światowych Dniach Młodzieży. Dużo osób pyta mnie, o co właściwie chodzi, co sprowokowało mnie do działania. Światowe Dni Młodzieży to wielkie wydarzenie i też wielka szansa dla polskiego kościoła. Przewidujemy, że przybędzie ponad 2 miliony ludzi z całego świata. Wiek uczestników to od 14 do 30 lat. Światowe Dni Młodzieży to dwie części. Pierwsza i druga. Wiem, <laughs> odkrywcze. Część pierwsza to dni w diecezjach od 20 do 25 lipca 2016 roku. Część druga to wydarzenia centralne w Krakowie i okolicy od 26 do 31 lipca 2016 roku. Zacznę od części pierwszej. Na dni w diecezjach przewidujemy około 120 tysięcy młodych ludzi. Taki typowy obcokrajowiec wybiera jedną z polskich diecezji, a jest ich aż 41. Wybiera taką diecezję i może w niej spędzić 5 dni. Każda diecezja ma inny program, może wykazać się niesamowitą kreatywnością, aby zaprosić obcokrajowców konkretnie do niej. Koszt uczestnictwa dla takiego obcokrajowca to 30 euro, co właściwie nie jest istotną informacją dla Polaków, tylko dla organizatorów. Ale dlaczego o tym mówię i jak właściwie można się włączyć w te przygotowania? Po pierwsze, można zostać wolontariuszem w diecezji i już działać. Żeby to zrobić, proponuję skontaktować się ze swoją parafią albo z głównym centrum, które znajduje się w większych miastach każdej diecezji. Na przykład w opolskiej to Opole, a w białostockiej Białystok. Można przyjąć takiego obcokrajowca na 4 noce. I tutaj zachęcam wszystkie rodziny, aby podzielić się swoim domem i przede wszystkim kulturą kraju. Jest to okazja do pokazania szeroko pojętej polskiej gościny. Nie trzeba jakichś specjalnych warunków, młodzież przyjeżdża ze swoją karimatą i śpiworem, więc wystarczy troszeczkę podłogi i coś do jedzenia. Drogie panie i panowie, możecie wykazać się w tym momencie swoim talentem do gotowania i przygotować coś tradycyjnego. Takie rodziny zapraszamy do zgłaszania się do swoich parafii, gdzie dostaną szczegółowe informacje. Część druga, czyli Kraków 2016, ŚDM, Światowe Dni Młodzieży. Można być wolontariuszem długoterminowym i pracować na pół roku przed Światowymi Dniami Młodzieży. Można być wolontariuszem krótkoterminowym i pracować w drugiej połowie lipca. Zapisy na ten krótkoterminowy Ruszą w 2016 roku. Śledźcie te informacje. Uwaga! Papież na zakończenie Światowych Dni Młodzieży spotyka się tylko z wolontariuszami. Wolontariusz w dniu 30 czerwca 2016 musi mieć ukończone 18 lat, aby pracować w Krakowie. Wszystkich innych zachęcamy do pracy w diecezjach. Każdy wolontariusz otrzyma certyfikat. Po trzecie, można być oczywiście uczestnikiem. Radzimy zgłaszać się do odpowiedzialnych w diecezjach, aby razem całą grupą przyjechać, co ułatwi nieco organizację. Zapraszamy Was serdecznie i do zobaczenia w Krakowie w 2016 roku. Zachęcam Was do odwiedzenia oficjalnej strony Światowych Dni Młodzieży www.krakow2016.com, gdzie znajdziecie odpowiedzi na Wasze wszystkie pytania. Lajkujcie też fanpage KDM-u, Krajowego Duszpasterstwa Młodzieży, gdzie są wszystkie aktualności z diecezji i z Krakowa. Zobaczycie, jak wiele pracy zostało już wykonanej. Zaryzykuj i jak to powiedział papież, zróbmy raban! Zapraszam Was też oczywiście na moją stronę Jazda Bez Trzymanki, tutaj na YouTubie, jak też na Facebooku, na fanpage'a. Wysyłajcie ten filmik tym wszystkim, którzy jeszcze nie wiedzą, o co dokładnie chodzi w Światowych Dniach Młodzieży. To co, widzimy się?